Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Łukasz Zębik, OANDA T M S Brokers. Kłaniam się, godzina dziewiąta minęła, zatem rozpoczynamy czwartkowy briefing poranny rynkowe espresso, które potrwa około piętnastu minut. Zapraszam Państwa na ten, ten poranny przegląd rynkowy najważniejszych wydarzeń. Oczywiście na początek tradycyjnie już kwestie formalne, informacje o ryzyku i za moment przechodzimy do wydarzeń bieżących. Mam nadzieję, że słyszą mnie Państwo dobrze. Jeśli mogą Państwo zostawić taki komentarz na czacie w programie Click Meeting, że jest ok, będę zobowiązany. Dziękuję bardzo. Pomału przechodzimy do wykresów na żywo. Na początek oczywiście zerkniemy, co się dzieje na głównej parze walutowej, na której to no w ostatnim czasie mieliśmy podwyższoną zmienność. Teraz korzystam akurat z platformy online TradingView, przez którą mogą Państwo składać oczywiście zlecenia, posiadając rachunek w OANDA T M S. Na wykresie dziennym widać, że notowania euro-dolara dotarły w okolice jeden dziesięć i to miało miejsce w poniedziałek. Ten wystrzał kursu był spowodowany osłabieniem amerykańskiej waluty po raporcie z amerykańskiego rynku pracy w piątek. Przypomnę, wzrosły obawy o, o gospodarkę, o kondycję gospodarki amerykańskiej. Raport no, był słaby, ale nie był Nie, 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 nie pokazał załamania oczywiście, więc no tutaj myślę, że rynek trochę przereagował. No i dolar stracił na wartości, ponieważ rynek zaczął no, dostosowywać swoją wycenę. Te oczekiwania co do podwyżek stóp procentowych poszły dość daleko, ponieważ rynek zaczął oczekiwać, że we wrześniu będzie ruch o pięćdziesiąt punktów bazowych. Listopad jest bardzo prawdopodobny. No nawet spekulowano, że może Fed z-, zacznie, dokona jakiejś ponadprogramowej obniżki wcześniej. Natomiast to moim zdaniem jest, te, te, te spekulacje poszły nieco za daleko. Fed zaczął tonować te nastroje. No one się uspokoiły, rynki akcyjne gdzieś spróbowały odrobić te poniesione straty, głównie nie, azjatycki Nikkei, japoński Nikkei mocno został przeceniony. O Japonii za, za moment jeszcze sobie powiemy dwa, dwa słowa. Jeśli chodzi o dane makro, to wczoraj poznaliśmy dane na temat produkcji przemysłowej z Niemiec, które, która okazała się dość, dość dobra, zaskoczyła wzrostem o jeden i cztery dziesiąte miesiąc do miesiąca po poprzednim spadku powyżej trzech procent. Dobrze radził sobie sektor motoryzacyjny. To jest jedna z niewielu takich pozytywnych przesłanek z niemieckiej gospodarki, która jest gdzieś tam w stagnacji i jeszcze nie, nie, nie wyszła z tego dołka. Natomiast wracając jeszcze do kursu, do kursu głównej pary walutowej, bo tak naprawdę z danych makro to my w tym tygodniu niewiele już otrzymamy i, i dzisiaj też ten kalendarz makro jest moim zdaniem no prawie że pusty, oprócz tego, że o czternastej trzydzieści otrzymamy tygodniowe zasiłki dla bezrobotnych w Stanach, co one z reguły nie wywołują jakiejś dużej zmienności na rynku. Teraz może się to nieco zmienić, kiedy jesteśmy po raporcie N F P i tak naprawdę dzisiaj otrzymamy pierwsze jakieś dane, co prawda o wysokiej częstotliwości, więc tam też może być pewnego rodzaju szum, no ale mimo wszystko to są dane z rynku pracy i, i rynek będzie na nie szczególnie patrzył, więc ta zmienność może się dzisiaj pojawić o czternastej trzydzieści nieco, nieco większa. No i jeśli na przykład będziemy mieli duże zaskoczenie negatywne i tych, tych wniosków będzie dość sporo, będzie to odbiegało od gdzieś konsensusu, no to dolar może stracić na wartości oczywiście. I możemy zobaczyć ponowny atak na jeden dziesięć. <clears throat> To o godzinie czternastej dziesięć. Natomiast ja osobiście uważam, że będzie dzisiaj spokojna sesja mimo wszystko.
No tak, jeśli chodzi o dolar jena, mamy osłabienie jena już drugi dzień z rzędu. To jest oczywiście odreagowanie po tym silnym, po tej silnej aprecjacji, która miała miejsce w lipcu. To jest oczywiście efekt działań Banku, Banku Japonii, który po raz drugi podniósł stopy procentowe, a ogólnie stopy procentowe zostały podniesione już na poprzednim posiedzeniu, pierwszy raz od siedemnastu lat. Natomiast wczoraj padł komunikat z Banku Japonii, że wicegubernatora Banku, Banku Japonii, który stwierdził, że dalsze podwyżki nie będą, nie, nie, nie będą realne i bank nie, nie zamierza podnosić dalej stóp procentowych, kiedy na rynkach panuje taka niestabilność i taka, taka, taka wysoka zmienność, więc, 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 więc to w pewnym stopniu poprawiło nastroje na giełdach, a ostatecznie DAX zyskał półtora procenta, ale WIG dwadzieścia gdzieś skończył w okolicach punktu odniesienia, spadając o kosmetyczne sześć setnych procenta. W Stanach Zjednoczonych po, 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 po wzrostach na początku sesji, potem mieliśmy spadki i ostatecznie indeksy zamknęły się niżej i ten wynik, wynik już Państwu, Państwu pokazuję go, znaczy mówię o nim, to jest spadek Dow Jonesa o sześć dziesiątych procenta, spadek S and P pięćset o osiem dziesiątych i, i, i spadek Nasdaqa o jeden i jedna dziesiąta procenta. Tak to aktualnie, tak aktualnie wygląda obraz wczorajszej sesji na, na Wall Street. W przypadku, w przypadku DAX-a, no to wczorajsze odbicie no, na razie jest stosunkowo niewielkie i wciąż znajdujemy się w, bliżej, powiedzmy, tego dołka wyznaczonego w poniedziałek niż chociażby tych historycznych, historycznych rekordów na osiemnaście tysięcy dziewięćset mniej więcej, aktualnie siedemnaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dwa. No i teraz pytanie, to, to już też mówiłem na wczorajszym, podczas wczorajszego impulsu giełdowego, czy mamy tutaj już potencjał do odbicia, czy to jest koniec korekty? Ta korekta jest podobnej, podobnej wielkości do tej, która miała miejsce w ubiegłym roku. Ta, te spadki, które tutaj Państwu pokazuję, które trwały no gdzieś, gdzieś od początku sierpnia ubiegłego roku do, do października, do końca października, początku listopada, więc dość długo. trzy, trzy, trzy miesiące. Te spadki trwają od połowy maja, no to mamy do połowy czerwca, do połowy lipca to już dwa miesiące, no i do połowy sierpnia to już te też trzy miesiące, powiedzmy, tu mamy szóstego sierpnia dołek, no ale tutaj możemy powiedzmy powie-, powiedzieć, że ta korekta, no też pod kątem czasu trwania jej jest, jest, jest zbliżona. Trochę krócej. Te spadki oczywiście są, były największe w ostatnich dniach i tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent albo osiemdziesiąt procent tych spadków to stanowi ruch, no właśnie ten, ten od, od, od sierpniowy, od pierwszego sierpnia te trzy sesje zrobiły, zrobiły największy, największą zmienność. Czwartek, miniony czwartek, piątek, no i, no i poniedziałek, który, który na, na wie-, wie-, większości rynkach był, był negatywny. Więc ewentualnie kolejnym wsparciem technicznym jest linia trendu wzrostowego, ta tutaj żółta przerywana, którą poprowadziłem Państwu od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, od września, od, od końca września, przechodząca przez te minima, minima z końca października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Więc no zobaczymy, co, co na razie to odbicie jest dość wątłe. Nie wykluczam jakby jeszcze kolejnej fali spadkowej, która by dotarła właśnie do tego wsparcia horyzontalnego. Ewentualnie tutaj mamy jeszcze te, te szczyty. To może Państwu wyrysuję ten poziom, który moim zdaniem też może być istotny. To jest, to jest poziom szesnastu tysięcy sześciuset osiemdziesięciu, szesnastu tysięcy pięciuset. To są maksima z, z czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, z, z końca lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego i też tutaj te minima wyznaczone w, gdzieś w okolicach połowy stycznia. Tak wygląda sytuacja na, na DAX-ie. W przypadku Nasdaqa, to tak jak wczoraj wspomniałem, ma, mieliśmy w, mieliśmy, może ja się przerzucę już na, na naszą platformę M T pięć, bo tutaj widzę, mam jakiś problem z aktualizacją. Pozwolą Państwo, że udostępnię teraz ekran platformy transakcyjnej M T pięć i teraz powinni Państwo już widzieć. Tu mamy DAX-a, o którym, o którym już zdołałem powiedzieć. Tu mamy Nasdaqa sto, na którym to nie widać tego odreagowania na razie. No tutaj były próby oczywiście, ale ostatecznie wczoraj zamknęliśmy się niżej. Była próba już w poniedziałek po tym, po tym mocnym spadku. Potem mieliśmy jakąś konsolidację z taką lekką tendencją wzrostową. No i to, ten, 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 ta wczorajsza końcówka, ta, tak naprawdę sesja w Stanach Zjednoczonych po, po początkowym wzroście, zdecydowane zamknięcie na minusie, no trochę psuje nam nastroje i pokazuje, że no to odbicie nie jest takie oczywiste. I co prawda jesteśmy na wsparciu technicznym, tutaj jesteśmy w okolicy tej zielonej linii, przy linii trendu wzrostowego i, i, i to jest taka moim zdaniem w tym momencie kluczowa bariera, której pokonanie może spowodować, że zejdziemy w okolice szesnastu tysięcy sześciuset siedemdziesięciu osiemdziesięciu, w okolice no właśnie tego wsparcia horyzontalnego, które zostało wyznaczone przez Maksima z listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego. To jest ten, to jest ten poziom. No tutaj oczywiście wyżej są też pewnego rodzaju y, poziomy, ale myślę, że kluczowy poziom to jest ten właśnie y, ten szczyt z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, po którym nastąpiła dość mocna przecena w całym dwa tysiące dwudziestym drugim roku, która zakończyła się w, w jesienią dwa tysiące dwudziestego drugiego i dopiero od początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pojawił się nowy, mocny impuls wzrostowy, który spowodował, że, że, że to przez długi okres tego roku wyznaczaliśmy nowe, nowe maksima. Tak naprawdę trwa on już ponad półtora roku, no i teraz mamy tą dość dynamiczną korektę i tego odbicia na razie tutaj nie widzę. No, na pewno ta korekta jest większa od tych poprzednich dwóch, na pewno tej, która miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim. No na pewno nie jesteśmy tak, ta przecena nie jest tak duża jak ta korekta z poprzednia, mocna korekta z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, która zaczęła się pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No bo jeśli mielibyśmy mieć podobny zasięg korekty, no to wówczas należałoby oczekiwać dołka w okolicach, nie wiem, no piętnastu tysięcy, tutaj czternastu tysięcy dziewięciuset punktów mniej więcej.
No, co by było już poważnym, poważnym tąpnięciem. Od szczytu wówczas na ten moment notowania spadły o jakieś czternaście procent. Tutaj mielibyśmy spadki rzędu dwudziestu ośmiu, blisko trzydziestu procent, więc no teoretycznie spadki powyżej dwudziestu procent skłaniają do, do, do takich założeń, że rozpoczyna się bessa i zmieniamy trend na, z, z, z wzrostowego na spadkowy. To jest oczywiście tylko teoria, no ale nie jest wykluczone, że takie spadki mogą nastąpić. Natomiast aktualnie jesteśmy, tak jak, tak jak wspomniałem, w okolicach bariery technicznej, czyli linii trendu wzrostowego. Przyglądamy się, jak te, te najbliższe sesje będą wyglądać, czy będziemy mieli tutaj odreagowanie, powrót popytu, czy może jednak schodzimy na nieco niższe poziomy w okolice szesnastu tysięcy siedmiuset, szesnastu tysięcy sześciuset pięćdziesięciu punktów. Ta strefa, którą w tym momencie Państwu zaznaczam. Dziękuję raz jeszcze za dzisiejszą uwagę. Tak jak wspomniałem, kalendarz makro jest pusty, zarówno dziś, jak i jutro. No, jutro nieco, nieco więcej będziemy mieli w Europie, ponieważ inflacja z Niemiec finalna, ale ona nie powinna nas tutaj jakoś mocno zaskoczyć. Ze Stanów Zjednoczonych będzie brakować danych. Kanadyjczyk może być wrażliwy na dane z rynku pracy. A poza tym no, czekamy chyba na przyszłotygodniowy raport inflacyjny ze Stanów Zjednoczonych, który moim zdaniem będzie takim najbliższym e, możliwym czynnikiem, który spowoduje większą zmienność, no o ile jakieś wydarzenia geopolityczne w weekend nie, bądź wcześniej nie, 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 nie wpłyną na, na zmienność. Z mojej strony to wszystko. Życzę Państwu udanego dnia, udanych transakcji. Słyszymy się jutro. Z mojej strony to wszystko. Raz jeszcze dziękuję za uwagę, za przybycie i do usłyszenia. Pozdrawiam.